Swój ciężki udział w bilansie wypadków mają zaniedbane technicznie ciężarówki z przedsiębiorstw transportowych. Kontrola milicyjna stwierdza niedopuszczalne luzy w układzie kierowniczym samochodu z bazy transportowej budownictwa warszawskiego. Kto wypuścił na drogę to cudo techniki? Zbiornik paliwa przywiązany sznurkiem. Niestety jest to gadanie do obrazu. Gdy kontrolerzy odjadą, wszystko wraca do zwykłego stanu niechlujstwa i lekkomyślności. Przed bramami niektórych baz trzeba było zawrócić do przeglądu i naprawy 70% samochodów. Najczęstsze braki: zrujnowany układ kierowniczy, źle ustawione światła, niesprawne hamulce. Ależ władza się czepia. Kierowca brudas to i wóz może być brudny. Byle się kółka kręciły, no nie?